Dzień dobry.
Witamy, witamy serdecznie, kochani. Playbooki. Playbook wymieniony na nowe playbooki. <laughs> Kochani, przed nami kolejne dwa piękne odcineczki. I szukamy, szukamy pięknych zdrapeczek. No,
No, oczywiście jest rywalizacja tego playbooka, bo mi się już też spodobało drapanie playbooka.
słuchajcie. Właśnie chciałem powiedzieć, że wiecie co, wiało wszystko w jedną stronę, nie? Że wieje, wieje, że Miśka nie chce playbooka drapać. Ty drap, ty drap. Ale Misi się spodobało i już wieje w drugą stronę. Misi się już playbooki podobają. Kochani, rywalizacja. Zobaczymy, co tutaj wydrapiemy w super liniach. Którą wybierasz?
No to od mojej strony tu.
Mamy tak, aha, Miśka czterdzieści jeden, nagroda z dziewiątką leci na chwilę do góry. To ja się biorę za piętnastkę. Zobaczymy, co w piętnastce, kochani, słychać i kto tu wygra. Szukamy, z której strony są symbole. Od lewej. Dzwon i balony. Dzwonuś jest. Kolejny. Ale baloników nie ma, nie ma, nie widać.
Nie ma.
No to dalej. Krabik, okulary. Okulary mam. Są kolejne.
Jest i krabik.
Jeden, drugi, trzeci.
Drugi, trzeci.
Ok. Podkowa i tęcza. O, misia już widzę, widzę, kogo wybrał playbook, bo już leży na tej czterdzieści jeden. Podkowa i tęcza.
Mhm.
Mamy tak, podkowę i tu jeszcze dwie kolejne. Dalej piłka i kości. Kości tu. Kości. No ale piłki ja tu nie widzę.
Mhm.
No dobra. Arbuz, klucz.
Ale kluczyków to masz.
Tu jak się ładnie ustawiły jeden pod drugim i nawet trzeci
I arbuz.
jest. Tu mamy coś pięknego. Kluczyk, kluczyk. Wszystko. No, kochani. Czy tu, kto tu wygra? Czy znowu będą papier, kamień, nożyce?
Mhm.
Motyl, słoneczko. Zobaczymy. Słońce. Słońce. Kolejne.
Ale motyla brak.
Nie ma.
Motylka noga. Słoń i rower. Mamy rower. Mamy słonia. Tu rowerek. Tu nawet dublet. O, tu już tylko laczki w tej z pięciu elementów składającej się. A u nas kwiat parasol. Jest parasol. Kwiatek był czy nie? No nie ma. No tutaj te super to szybko idą. Leżak korony. I teraz tak, tu mamy. Tu jest leżak. Wszystko.
Jeszcze cztery.
Cztery, kochani, symbole. Łódź, diament. Łódź i diament. Miśka siedzi cicho. Nie mówi, że ja już coś widzę.
No siedzę. <laughs>
Nic nie ma na razie, kochani. Tutaj diamencik, łódki brak. No.
No dwa ostatnie.
I co teraz? Lody, cytryna. Lody. Tu z cytryną dublet. No i zobaczcie.
No i chyba zdrapka przegrana.
Czyżby... Ale powiem wam, że to by było fajne, bo Miśka wybrała tą dziewiątkę, więc jej się należałaby drapać te, <laughs> tego playbooka. Y B N. Kochani, u mnie pusto misia. Zapraszamy. A ja w ogóle usiadłem na tym.
No właśnie.
Ja byłem na fotelu, Miśka, podjeżdżaj z fotelem.
Podjeżdżam.
Miśka wjeżdża.
Podjeżdżam.
Jak powiedziała, tak zrobiła.
I teraz ja drapię czterdziesty pierwszy numerek super linii.
Proszę bardzo.
A ja sobie zrobię po swojemu. O.
Proszę bardzo.
I co my tu mamy? Mamy lody, okulary. No to szukamy. Lody i okulary.
Może ja ci powiem dzisiaj, ja już coś widzę.
No może. I tu lody. Dobra. Były obydwa symbole. Rowerek i popcornik.
Jaki popcorn?
Ojejku, podkowa!
Misia! <laughs> Ojejku.
Ojejku, rower podkowa. No mam podkowę.
Radek się uśmieje z tego popcornu.
I mam popcorn.
O, by, <laughs> niedaleko.
I słonika jeszcze.
Były i słoniki.
Słonik i popcorn. Tu.
Popcornu więcej nie widać.
Kolejne dwa. Kluczyk tęcza. Kluczyk tęcza jest, ale tylko jedna.
Okej.
Motyl i księżyc. Księżyc, motyl.
No tu podrapiesz trochę.
Księżyc. Tu, tu i tu. No ładnie. Dwa kolejne. Dzwonek, gwiazdka. Dzwonek i gwiazdeczka.
Gwiazdy są.
I tu. Dobra. Kolejne dwa.
Tobie znowu dzwony biją. <laughs>
Korona i moneta. I mamy.
Ale ładnie.
Korona i moneta. Moneta. Wszystko. Słonko i parasol. Parasolki są, ale słonka nie widać. Sakwa biedronka. Arbuzy by mogli dać.
Mhm.
Sakwa.
Chyba tylko sakwa. Bez biedronki.
Czapka serduszko. No to tu mamy serduszko. Kolejne. Są czapeczki. Dobra. I krab kwiat. Krabik kwiatek. Kwiatek. Krabik. No nie wierzę, remis znowu.
Mm.
Walka będzie L R B.
Ale wiesz co? Ja ci zrobię niespodziankę i ja ci walkowerem oddaję tego playbooka.
Jaką? Naprawdę mogę?
Ty, ty go wybierałaś i dzisiaj bez, bez papier, kamień, nożyce. Ja ci go walkowerem oddaję.
Ale super. No to ja będę sobie drapać.
<laughs>
Dziękuję.
Skoro ci się spodobały, to drap.
No tutaj szukamy siódemki albo wygrywających liczb.
Tak jest, szafirowa siódemka najpierw.
Ale już widzieliśmy, że czasami jest tak, że może być jedna tylko wygrana.
A no widzieliśmy.
Daj mi drugi.
Proszę drugi. Coś się gdzieś tam dostało, czy...
Daj. O, widzisz, od razu inaczej. I tu będziemy szukać.
trzydzieści trzy, piętnaście, trzydzieści dwa i osiem.
A może siódemeczka.
Już myślałam, że będzie ósemka. szesnaście, sześć, trzydzieści jeden.
Oj, bo się zdrapka wygina. <laughs>
No tak, tak jakoś tak, tak się wygina.
Tu sobie trzymaj bliżej. trzydzieści cztery, blisko.
Blisko. dwadzieścia, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć.
I czternastka. Czyli w pierwszej grze pusto.
Nie ma.
No to
Tu szukamy siódemeczek i rubinków.
i rubinków. Rubinowa siódemka, kochani.
No, a mamy moneta, perła, korona, szminka, worek,
A mamy. Mhm.
kufer, portfel, zegarek, lustereczko i pierścionek i nie ma.
I pierścionek. Póki co szukamy, szukamy.
No.
Może w szmaragdowej. Tu trzy razy siódemka musi się pokazać.
Tu trzy razy siódemka musi się pokazać. Dobra, to szukamy. Jedna się pokazała.
I tylko jedna.
W drugiej grze jedna.
Też pojedynczo.
W trzeciej.
O, ale blisko.
<gasps> Bliziutko.
Dwie, już bliżej.
Pierwsza, druga,
Też dwie, kochani.
dwie. Tu. Pierwsza.
<laughs> Jedna, jedna się chce tutaj. Nie chce się połączyć z tymi dwiema.
Tu mamy jedną.
A na końcu może w siódmej.
A może jedna.
I tylko raz. No dobra, ale mamy jeszcze tyle gier.
No to mamy jeszcze gier trochę. Dobra, tutaj szukamy dwóch takich samych, tak?
Tak jest, dwa takie same symbole. A mamy.
A mamy koronę, portfel, perłę i kufer, worek, lusterko, pierścionek, moneta, zegarek, moneta, pierścionek, perła. No,
Dobra, trzeci rządek. Złoto i portfel.
złoto i zegarek. Korona i kufer nie ma.
Korona, kuferek. Kochani, ostatnie dwie strony z grami. <laughs> Teraz topazowa teraz.
<laughs> Słuchajcie, tu szukamy.
Trzech takich samych symboli albo trzy razy siódemka. Wtedy wygrana mnoży się razy dwa.
A na razie pojedynczo, grze numer jeden. Świnka, dwie podkowy.
Dwie podkowy.
Na szczęście. Tu dwa prezenty.
Dwa prezenty. Tu pojedynczo.
Dobra.
No i tu pojedynczo.
Tu pojedynczo, tak samo w piąteczce, co w szóstej.
Pojedynczo.
Nie ma nawet dubleciku w siódemce.
No nie ma.
Pojedynczo dalej. Oj.
Pojedynczo. Pojedynczo.
No zaskocz nas, zaskocz nas. <laughs> Zrapuniu. No to gra numer sześć, diamentowa.
Dobra, najpierw tu szukamy.
Tu mamy dwie gry.
Oj.
Szminka, symbol wygrywający.
Szminka. Będziemy szukać szminki.
A u nas perfumy. Bo
Worek.
perła,
Perła. Pierścionek. Szminki szukamy. Sztabka. Portfel.
moneta i korona.
Moneta. I korona.
I kochani,
No to ostatnia szansa.
ostatnia szansa. Trzy takie same kwoty potrzebne.
Mamy sto dziewięć.
Na razie pojedynczo. O, szansa na stówkę.
O!
O jacie!
<gasps> Ale blisko!
Jak prawie się tak otwierało i <laughs> zabrakło jednego zera, kochani.
No tym razem się nie udało, ale to nie znaczy, że nie będziemy jej drapać.
No wiadomo. Oj, będziemy, będziemy, bo, bo z tych takich, z tych takich większych, fajny, fajny, kochani.
Będziemy. Bo lubimy. Playbook jest fajny. Ja lubię Playbooka.
Nie gniewamy się, a mamy jeszcze na pewno jednego do nakręcenia, więc kochani, wyglądajcie.
Zaraz się zabieramy za nagrywanie.
Wyglądajcie kolejnych odcineczków, no wiadomo, z pięknymi pomponami.
Buziaki, słoneczka, do zobaczenia.
Buziaki, papa!
Pa!
Pa.